I chciałam się z Wami przywitać w nowym vlogmasie. Dzisiaj Wam pokażę świąteczne aktywności. Nie będzie ich dużo, ale na pewno coś tam pokażę. I mam... Pies mi się telepie. Mam nagranie zrobienia pierniczków z przedwczoraj i teraz Wam go puszczę, więc będę w innym ubraniu przez chwilę. Ja bym chciała Wam teraz pokazać moje trzy ulubione świąteczne filmy. Pierwszym z nich będzie Grinch. Świąt nie będzie. Mega fajny film, myślę, że <laughs> śmieszny. Kolejnym jest Zamiana z księżniczką. Ja najbardziej lubię dwójkę. Obejrzyjcie na Netflix. Jedynka i trójka też jest bardzo fajna. Polecam obejrzeć trzy, zrobić po prostu taki maraton.
I trzeci, nikt by się chyba nie zdziwił, Kevin sam w domu. <laughs> Uwielbiam to oglądać najbardziej w Wigilię. Pomysłem będzie takie romantyzowanie nauki i robienie pięknych notatek. Ja ostatnio bardzo zmieniłam robienie swoich notatek i dużo mniej już wpisuję tego tekstu z książki i zostałam pod każdym tekstem, tylko jak robię notatkę, takie linijki wolnego i tak ładnie to podkreślam i właśnie będę teraz to robić i staram się to zrobić tak właśnie mega, mega ładnie. Romantyzuję naukę i działam. Dobrze, słuchajcie, chciałabym Wam pokazać książkę świąteczną, Gwiazdkowy Prosiaczek. Ja teraz ją będę czytać i bardzo ją ogółem lubię, więc to czytamy!